Cześć kochani, witam Was <clears throat> w pierwszym odcinku na moim kanale Nata Pata i dzisiejszy odcinek będzie z moviestarplanet, jako że moja przyjaciółka powiedziała, że jak już założę ten kanał, który planowałam założyć dawno i że jak założę ten kanał, to żeby nagrała moviestarplanet. Oczywiście ja mam konto na tej grze, ale po prostu mi te konto jakoś nie odpowiada w ogóle nazwa itp. Więc postanowiłam na YouTube'a założyć nowe konto, więc w tej chwili te konto założę i możecie mnie na nie zapraszać i no, wiecie, no to zakładam. No i tak, z tego co wiemy od mojej koleżanki, klikamy ten, przepraszam, bardzo się mi przyszło na telefon. Z tego co od niej wiem, bo dawno nie grałam, był tydzień unikatów i mi internet trochę nawala, więc poczekajcie, zrobię krótką przerwę i już do Was wracam, żebyście tak długo jak ja nie czekali, okej? Słuchajcie, nie wiem co się stało, bo ja już nie wytrzymuję tutaj, żeby wam pokazać, pokażę wam, że internet ma strasznie dobro tutaj, widzicie? Nie wiem co się stało, nie wiem. Może coś mi nawala, ale dobra. Więc ja założę konto i do Was wracam, ponieważ to jest niewyobrażalne, co tu się dzieje z moim internetem, więc no. A więc tak, mimo tego, że internet strasznie nawala, to tu wszystko działa, tyle, że nie ma tła i ten, co jest bardziej ten nudne, ale mam nadzieję, że jakoś u Was to przejdzie. I nie wiem, co się dzieje z internetem, jak ktoś wie, dlaczego się tak robi, to może mi napisać w komentarzu, będę mega wdzięczna, bo nie wiem, zawsze mi jakoś dobrze działa internet, akurat dzisiaj mi nawalił. I wybrałam sobie takie piękne, szare, szaro-jasne włoski, które mogą one nie pasować, bo one są takie, co wyglądają jak jakichś starszych, ale mi one bardzo pasują. Trochę sobie jeszcze zmienię bluzkę na jakąś ładniejszą chyba. To wezmę i ją sobie wezmę taką może jakąś taką jasną fioletową albo jakąś taką granatową. O, taka będzie spoko i jeszcze białe tu. No. I takie spodnie na starym koncie to zawsze takie spodnie mi się podobały. Tylko tu było czarne jeszcze. O, takie. Myślę, że jest w miarę ok. I jeszcze jakieś buty stąd. Buty chyba na jakieś najładniejsze są te. Albo ewentualnie jeszcze te. Weźmiemy sobie chyba te. Tak, takie mogą być. I zmienimy kolor na fioletowy, żeby mi pasowało jakoś. To był ten kolor, nie? Nie, to nie był ten, to był chyba ten, tak. Jeszcze tutaj zmienimy na ten sam.
No i może być, tylko jeszcze to sobie zmienimy na szary, żeby tam jakoś ładnie wyglądało, jeszcze sobie weźmiemy ciemniejsze. No i pięknie. Teraz login. Mój login to będzie Nata Pata, jest oczywiście zajęte, znając MovieStarPlanet, no zajęte. Aha, no zajęte. Więc nazwę się Nata Pata 167. O, mamy wolne. Więc teraz hasło musi być jakieś oryginalne dla mnie, hehe. Batki sama wpisam. I tak, akceptuję, stwórz konto. Pewnie to będzie bardzo dużo trwało. Ok. Już nam się tutaj ładuje. No. No ładuj się, kuźnie. Okej. Dobra, to ja sobie poczekam. Może zrobię też znowu przerwę, żeby u was nie było tak długo. No. No. No, już się załadowało. Więc dobrze. No i okej. O mój Boże, jaka gwiazda. O nie. Dobra, pominiemy sobie, bo można to pominąć, więc. I mamy szkołę, moją szkołę tam nie wyczytuję, więc nie ma po co się trudzić i tego szukać, nie? No. Boże, mogłam sobie w kamerkę włączyć. A tak. W kolejnym odcinku włączę z MSP. I tak, możecie mnie na te konto zapraszać. Będę wszystkich przyjmować, oczywiście. Będę wszystkich przyjmować. No i no. To chyba na tyle w tym odcinku. I no, zapraszajcie, jak chcecie, bo naprawdę wszystkich przyjmę. No i to chyba na tyle w tym odcinku, bo już nie mam co tu gadać. I tak zawsze odcinek robi się strasznie długi przez tą paplaninę, jak miałam też wcześniejsze kanały. Więc dobra, ja już się z wami żegnam. Cześć!